Bo ja wiem, chyba jestem za głupi, żeby to ogarnąć, mówiąc szczerze. Jakbym był taki mądry, to byłbym doktorem, wiesz, na pobliskim uniwersytecie i, i, i się wymądrzał na ten temat i analizował e, rzeczy i sprawy.
Mhm.
E, natomiast no, no co, no zmieniają się, rozwijają się. To jest ciągły, ciągły rozwój media. Jeżeli obrazy Matejki czy Delacroix w dziewiętnastym wieku były opowieściami filmowymi w jednym wielkim kadrze, to później powstało kino, bo, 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 bo wymyślono kino.
Mhm.
Po kinie powstało radio, potem się pojawiła telewizja i telewizja miała zostać zabita przez internet, ale nie zabił internet telewizji, radio też nie zniknęło poprzez wideo, kino, telewizja nie wyeliminowała kina, wszystko pączkuje, pączkuje aż do, aż do dnia dzisiejszego, aż do platform streamingowych, które też są jakimiś mediami czy też publikatorami. I telewizja trochę w odwrocie, ale bez przesady.
A właśnie mówi się, że w dużym odwrocie. A jak to?
No tak, mówi się. Ale no na czym to polega ten odwrót, że M-kę tak zwaną, czyli M jak miłość nie ogląda już siedem milionów widzów, tak?
Mhm. Tylko dwa miliony widzów.
Okej, no dobrze, ale za to pozostałe dwa lub pięć milionów widzów może tę, tę M-kę obejrzeć gdzie indziej, kiedy indziej, na platformie, jutro, pojutrze, a nie tylko w, w dniu emisji, więc siedem milionów to było wtedy, kiedy M-ka była we wtorki i w środę o dwudziestej piętnaście i tylko i wyłącznie, prawda?
Tak. Mhm. Mhm.
A teraz już jest na innych kanałach, więc te dwa miliony w telewizji okej, ale być może milion jeszcze jest zgarniany z innych sposobów oglądania tej, tego, tego serialu czy, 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 czy tej telewizji.
Mhm.
No więc, no, no więc niech będzie, że telewizja jest w odwrocie, a, a internet napiera, bo my jesteśmy w internecie teraz, tak?
Tak, jesteśmy teraz w internecie.
W internecie.